Najważniejsze sprawy, które zostały w sposób no, budzący wręcz odrazę przez PiS yy, zagmatwane i wykoślawione, to się to robi w ciągu trzech miesięcy, w ciągu pierwszych trzech miesięcy. Mamy półtora roku i nic nie zostało zrobione.
Dlaczego zakłada, że protest pana Kowalskiego napisany na blankiecie, który z internetu ściągnął, być może skopiował od pana Giertycha, jest mniej ważny jako protest od innych?
Więcej ludzi jest zainteresowanych w tym, żeby jak najszybciej przeprowadzić cały ten proces do końca, to znaczy zaprzysiąc pana prezydenta i tak dalej, niż żeby wyjawić, dlaczego jest tyle wątpliwości i kto jest za to odpowiedzialny.
Elegancko zrobiłem sobie jajecznicę na śniadanie, ale niestety trochę ją przesoliłem. Jako że czymś musiałem popić, a w domu miałem tylko piwo, to chcąc nie chcąc dzień zacząłem jak król od zimnego browarka. Nikogo nie zdziwi więc, że mam dzisiaj dobry humor. Dlatego wiedząc, co dzieje się w polityce, komputer włączałem z pewnym niepokojem, że zobaczę coś, co mi go zepsuje. Ale na szczęście tak się nie stało, a to, co zobaczyłem, tylko jeszcze bardziej utrwaliło moje dobre samopoczucie. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj obejrzymy sobie najnowszy wywiad Millera. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał wziąć udział w spływie kajakowym, ale zamiast wioseł będzie miał łyżki do zupy. Zostawiliście? Jak tak, to lecimy z tematem. Jeszcze zanim przejdziemy do wywiadu, to chciałbym wam pokazać jeden fajny klip z wypowiedzi Millera, który zdecydował się uchylić rąbka tajemnicy i zdradzić, jak wyglądały imprezy polityków za jego czasów.
Różnych gości, no ja z żoną byliśmy tam zawsze zapraszani, więc w miarę możliwości też tam uczestniczyliśmy. Zwłaszcza latem było bardzo przyjemnie. On wydawał bankiety w basenie, można było się też kąpać w basenie, przygotowywał rozmaite atrakcje, czego tam nie było, wie pan, striptizerki, striptizerzy, striptizerki z wężami, które się oplatały wokół gołych ciał. <laughs> Pamiętam zresztą, pamiętam zresztą, wie pan, pamiętam, pamiętam zresztą, że stałem kiedyś przy barze i jedna z tych striptizerek podeszła taka zmartwiona i <laughs> powiedziała do mnie, niech pan popatrzy.
Tak się bawiła polska lewica w latach dziewięćdziesiątych, imprezy w basenie, striptizerki.
Wszyscy faceci patrzą na te węże, a nikt na mnie nie patrzy.
Faktycznie.
No, niech, niech się pani, niech się pani wygina <laughs> jak wąż, tak.
Dla striptizerki to jest jakiś problem.
No nie, to nie tylko lewica, bo on e, zapraszał ludzi z różnych e, politycznych brzegów.
Cytując klasyka,
Mają rozmach, skurwysyny.
aż strach pomyśleć, co się na tych imprezach działo. Ciekawe, ile ważnych dla Polski decyzji zostało podjętych w towarzystwie striperek. Gdybym wiedział, że tak to wygląda, to zamiast robić filmy na YouTube, zostałbym politykiem. Oczywiście pod warunkiem, że do dzisiaj odbywają się takie imprezy. A jeśli tak, to mam nadzieję, że kiedyś wyciekną jakieś nagrania. Chciałbym zobaczyć, jak Jarosław Kaczyński wygrzewa się nad basenem w towarzystwie nagich niewiast. Ale dobra, zostawmy już przeszłość i przejdźmy do teraźniejszości. Jak pewnie możecie się domyślić, podczas tej rozmowy nasz bohater porusza kilka ważnych ostatnio tematów. Nie mogło zabraknąć sprawy, którą w ostatnich tygodniach uśmiechnięci promują jak jacyś nienormalni. A na myśli mam oczywiście domniemane fałszerstwa wyborcze, których opozycja miała się dopuścić. Nasz dzisiejszy bohater jest często określany jako jedna z najmądrzejszych osób prezentujących lewicowe poglądy. Ale tym razem zdecydowanie tą inteligencją się nie popisał.
Tacy jak Giertych, którzy próbują do, dodrapać się tam do tej żywej materii, która jest szminkowana, pudrowana i tak dalej, i tak dalej, zamiast zdobywać uznanie, to są potępiani. Otóż stała się, stała się rzecz niesłychana, wie pan. Dzisiaj więcej ludzi jest zainteresowanych w tym, żeby jak najszybciej przeprowadzić cały ten proces do końca, to znaczy zaprzysiąc pana prezydenta i tak dalej, niż żeby wyjawić, dlaczego jest tyle wątpliwości i kto jest za to odpowiedzialny. Bo mnie osobiście już teraz bardziej interesuje odpowiedź na pytanie, jak to się stało, że jest tyle oszustw, tyle pomyłek, obojętnie jak to nazwiemy, i kto za to odpowiada, i ci, ci, ci którzy to robili, poniosą odpowiedzialność, również karną. To mnie interesuje, dlatego że jeżeli to nie zostanie wyjaśnione do końca, to już nigdy w Polsce w najbliższych latach żadne wybory nie będą traktowane jako wiarygodne.
Szczerze czegoś takiego się nie spodziewałem. Szczerze liczyłem, że Miller nie da się opętać tej propagandzie, która jest promowana przez uśmiechniętych polityków i ich tuby propagandowe, ale widocznie przeceniłem naszego ulubionego starego komucha, bo ten opowiada rzeczy, które brzmią jak żywcem wyrwane z T V P. Niestety od samego początku wyborów jesteśmy atakowani tego typu narracją, co powoli robi się nudne. Już wszyscy, chyba nawet najbardziej fanatyczni wyborcy uśmiechniętych, przestali wierzyć, że te protesty będą miały jakikolwiek wpływ na wynik wyborów, A mimo to oni ciągle próbują grać tym tematem. I w sumie nie ma co się dziwić, lepszego tematu zastępczego chyba nie da się wymyślić. Już od miesiąca Polacy gadają tylko o powtórzeniu wyborów, a w tym czasie rząd może robić, co im się żywnie podoba i nikt im nie patrzy na ręce. Już teraz widzimy, że korzystają z tego przywileju i zaczęli przesyłać nam imigrantów z Niemiec. Jeśli Polacy dalej będą dawać się mamić tematem protestów wyborczych,
Nie wypada w moim przekonaniu tak się wyrażać o protestach obywateli. No bo skąd ona, dlaczego zakłada, że protest pana Kowalskiego napisany na blankiecie, który z internetu ściągnął, być może skopiował od pana Giertycha, jest mniej ważny jako protest od innych? No nie można w ten sposób. To akurat jej kompletnie nie wypada w ten sposób się ustosunkowywać do jakiegokolwiek protestu.
to bardzo możliwe, że zaraz wybuchnie kolejna afera, którą przykrywają właśnie tym tematem. Zresztą nie tylko Miller promował ten pogląd, słynny fan Orientu Bronisław Komorowski poszedł nawet o krok dalej i zaatakował prezes Sądu Najwyższego za to, że ta miała czelność powiedzieć prawdę o tym, jak wyglądała większość tych protestów. Z tego, co ja zrozumiałem, to nie chodziło o to, że są one mniej ważne, tylko o to, że w większości nie były one nawet dobrze wypełnione, a wyborcy koalicji nie zadali sobie na tyle trudu, żeby wpisać własny PESEL, co mnie osobiście strasznie bawi. Uśmiechnięta koalicja po wyborach wmawiała wszystkim, że przegrała przez jakiś zaścianek, bo elita głosowała na Rafała Trzaskowskiego, a teraz okazuje się, że ta cała elita nie potrafi nawet wpisać swojego PESEL-u w odpowiednią rubrykę. Temat powtórzenia wyborów nie był oczywiście jedynym wątkiem poruszonym podczas tej debaty. Pojawił się również temat naszej obecnej władzy i tego, jak bardzo ich polityka jest sprawcza.
Wiem, trudno znaleźć legalne i skuteczne sposoby działania w tym ustrojowym bałaganie, jakie odziedziczyliśmy po PiS. Panie premierze, no bo z jednej strony to jest taka trochę y, przyznanie do własnej bezradności. No nie ma legalnych i skutecznych sposobów działania. No to nie ma w ogóle sposobów, czy trzeba się po inne sięgnąć?
Proszę pana, proszę pana, bo na, bo na pewne rozstrzygnięcia jest już za późno. Był na to czas. Tutaj wielokrotnie przy tym stole rozmawialiśmy, że kiedy już koalicja piętnastego października objęła władzę, to najważniejsze sprawy, które zostały w sposób no, budzący wręcz odrazę przez PiS yy, zagmatwane i wykoślawione, to się to robi w ciągu trzech miesięcy, w ciągu pierwszych trzech miesięcy. Mamy półtora roku.
I nic nie zostało zrobione.
Koalicja jest doskonałym przykładem tego, jak powinno się robić politykę. Najpierw, jak jesteś w opozycji, to ciągle atakujesz rządzących i twierdzisz, że ty wszystko naprawisz, a kiedy wyborcy już ci uwierzą i uda ci się dojść do władzy, to nie robisz nic, a jako wymówkę mówisz, że to dlatego, bo poprzednia władza tak zniszczyła Polskę, że po prostu nic już nie da się zrobić i tego nie da się naprawić. Schemat stary jak cała nasza scena polityczna, ale ja z Millerem w tym przypadku nie mogę się zgodzić. Ja uważam, że nasza ukochana, uśmiechnięta koalicja jednak kilka rzeczy zrobiła. Chcieli wprowadzić tarczę Wschód, która odbierałaby nam wszystkie kompetencje w sprawach zarządzania obroną naszych własnych granic w przypadku konfliktu oraz zaczęli wprowadzać do nas archiwistów z Niemiec. Jak wiem, że nie jest to wiele i że nie są to rzeczy dobre dla Polski, ale jaka władza, takie dokonania? Co sądzicie o Millerze? Zawiedliście się na nim? Czy może się z nim zgadzacie? Dajcie znać w komentarzach. Niestety wujek musi już spierdalać, bo piwo samo się nie wypije, a coś czuję, że zdążyło się już porządnie schłodzić, aż nie mogę się już doczekać. Dzięki za dzisiaj. Byliście na kanale Kto Wygrał? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo słyszałem, że każdy, kto to zrobi, dostanie zaproszenie na imprezę podobną do tych, które opisywał Miller. Do następnego. Siema.